Dziewczynka z zapałkami. Była to wieczorna pora. Wyjechali wszyscy z dwora. W domu tylko pozostała z śliczną lalką Kazia mała. Więc jak koza pląsa, bryka, od kącika do kącika. To zaśpiewa, to podskoczy, wtem pudełko małe zoczy. Pochwyciła, otworzyła, w niem zapałek pełno było. Myśli sobie, wiem, co zrobię. Będę mieć zabawę miłą. Nikt nie patrzy, jestem sama, pozapalam je jak mama. Miauczek z Mruczkiem, mądre koty, wyciągnąwszy łapki w górę, proszą:
Kaziu, nie czyń psoty.
Miau, bo usłyszysz burę!
Mama ruszać zabroniła,
bo się spalisz, Kaziu miła.
Ale rada nic nie nada, Kazia kotków ani słucha. Wtem na suknię iskra pada, z iskry płomień wnet wybucha i podskoczy do warkoczy, pali buzię, nosek, oczy. Kotki wrzeszczą wniebogłosy:
Miau, miau, gwałtu, Kazie gore!
Miau, ratunku, aby w porę!
Z sikawkami śpieszno, żywo
gasić Kazię nieszczęśliwą.
Miau, miau, miejcież zmiłowanie!
Miau, ratunku,
bo i śladu nie zostanie!
I zgorzała Kazia cała, garść popiołu pozostała. O, i trzewiczki jeszcze stoją, smucą się nad panią swoją. Miauczek z Mruczkiem już nie płaczą, oni także Kazi płaczą.
Gdzie panienka nasza miau?
Gdzie jej biedna mama miau?
I tak płaczą nad dzieciną, że strumieniem łzy im płyną.
Co parówki pozbiera?